Dzień dobry, dzień dobry. Witajcie, drodzy telewidzowie, w kolejnym odcinku jakże wspaniałej, jedynej w swoim rodzaju telenoweli Dookoła Nas. Dla tych, którzy nas nie znają, przedstawimy się. Ja na imię mam Mirek.
Beata?
I nie wiem, czy pamiętacie, ale w poprzednim odcinku mówiliśmy, że będzie to odcinek specjalny. A więc nie zwlekając, zapraszamy do oglądania. Zostańcie z nami do końca.
Tak jak obiecywaliśmy, tak jak mówiliśmy, dzisiejszy odcinek będzie odcinkiem specjalnym, ponieważ dzięki uprzejmości właścicieli jesteśmy w Centrum Ogrodniczym Mięszała
Zgadza się.
i zapraszamy na stronę Facebooka Państwa Centrum. Link jest w opisie filmu. I z przyjemnością porozmawiamy z Panią na temat różnego rodzaju roślin, tutaj wszystkiego, co jest. Pierwsze zasadnicze pytanie.
Tak?
Jak to było, że to centrum w ogóle powstało?
<laughs> Okej, więc mój mąż kocha rośliny. A kocha rośliny z racji tego, że jego dziadek na początku zajmował się uprawianiem warzyw. Był ogrodnikiem, ale uprawiał warzywka. Potem jego rodzice uprawiali warzywka, ale po warzywkach zaczęli uprawiać kwiaty. Od rodziców mój mąż się nauczył fachu i też zaczął produkować i uprawiać swoje kwiaty. Ale było mu mało. <laughs>
Dobrze, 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 dobrze brzmi.
Tak, było mu mało, stwierdził, że jednak rośliny jednoroczne, bo tym się zajmował i w dalszym ciągu zajmuje, to jest za mało. Stwierdził, że on potrzebuje czegoś więcej. Ma na tyle dużą wyobraźnię i chęć do rozwoju, że stwierdził, że on nie może zajmować się tylko jednorocznymi kwiatami. Tu trzeba jeszcze pomyśleć coś o drzewach, o krzewach, o trawach.
Mhm.
Chciał po prostu objąć cały temat i w sumie to było jego marzenie od zawsze. A ja mu w tym staram się pomagać.
No i bardzo dobrze, super.
<laughs>
No to fajnie, że Państwo znaleźliście taką wspólną w sumie pasję, prawda?
Zgadza się, złożyło się, mąż jest specjalistą, jeśli chodzi o wszelkiego rodzaju rośliny. Ja się wiele od niego jeszcze uczę. Ja z kolei bardziej dekoracje, doniczki, jakieś takie ozdoby do domu.
Ale fajnie się komponuje.
To tutaj. A i jeszcze rośliny domowe. Tak, to ja bardzo lubię rośliny domowe, a on z kolei zna się na wszystkim, co rośnie na zewnątrz.
Mhm.
<laughs>
I dobrze, bo uzupełniacie się Państwo. A właśnie tak a propos uzupełniania, to mniej więcej jaki podział obowiązków, no bo zapewne jest dużo obowiązków przy prowadzeniu takiego centrum.
Staramy się. Oj, zdecydowanie. No, mogłabym powiedzieć, że z racji tego, że Mateusz zajmuje się i produkcją, i jeżdżeniem po towar, i tak dalej, i tak dalej, no to myślę, że tak 70 do 30.
Mhm.
Coś takiego.
A jak długo Państwo prowadzicie to centrum? Bo to
21 marca minął rok, czyli półtora roku w tym momencie.
czyli w sumie to nie jest długo, ale już jakieś...
Nie jest długo.
Mhm.
Na tyle, na ile do tej pory mogliśmy się rozwinąć, to się rozwinęliśmy się, ale mamy dużo większe plany. Chcemy zagospodarować dużo większą przestrzeń, zaproponować jeszcze więcej roślin, jeszcze więcej doniczek, akcesoriów ogrodniczych. Ale to jeszcze wszystko przed nami, nie da się wszystkiego naraz zrobić.
Nie no, oczywiście, no wszystko jakoś powoli. A czy na przykład na przestrzeni tego czasu, od kiedy Państwo otworzyliście centrum, widzicie jakiś wzrost zainteresowania, powiedzmy, no, kwiatami, ogrodnictwem?
Zdecydowanie. Ja muszę powiedzieć, że z tego, co nam się wydaje, to generalnie pandemia, która była, przyczyniła się do wzrostu zainteresowania w ogóle roślinami, ogrodnictwem, wszystkiego, co jest związane z ogródkami. Od tego czasu popyt na kwiaty i na rośliny jest dużo większy.
Mhm.
I nie tylko na rośliny, doniczki, akcesoria, tego typu rzeczy. Z roku na rok jest coraz większa świadomość klientów, jeśli chodzi o rośliny, więc nie tylko, że tak powiem, starsze pokolenie wybiera kwiaty, ale już mamy coraz więcej młodych klientów, którzy też chcą się zacząć bawić w ogródek, że tak powiem.
Ale tak jak patrzę właśnie, czy u Państwa, czy gdziekolwiek jesteśmy w innych sklepach ogrodniczych, to mam wrażenie, że te stare rośliny, jak to się kiedyś mówiło naszych babć, one wracają do łask.
Zdecydowanie. Zdecydowanie mamy mnóstwo klientów, którzy poszukują roślin typu łubiny, malwy, rudbekie. Wracają klienci, ja chciałbym mieć taki ogródek, jaki miała moja babcia, żeby to zimowało, co roku odbijało.
No właśnie, bo tutaj jest problem, bo Państwo macie cały asortyment w sensie i sezonowe też, i wieloletnie, prawda?
Zgadza się, to prawda.
Możemy przejść, popatrzeć.
Oczywiście. Tutaj na stołach, na kostce, na stołach mamy zazwyczaj rośliny, głównie rośliny jednosezonowe. W tym momencie, z racji tego, że mamy maj, czerwiec, są to rośliny jednoroczne, rabatowe, kwitnące.
Mhm. Mhm.
Od begonii, które radzą sobie fantastycznie w słońcu, czy pelargonii, poprzez zwisające surfinie, tutaj na przykład na tym stole.
Jeśli będziemy poruszać się w tamtą stronę, na stołach będziemy mogli znaleźć również byliny, czyli kwiaty, które zimują.
Mhm.
Na przykład werbeny patagońskie, kocimiętki, malwy właśnie, o których wspominałam, nachyłki, lawenda, która jest hitem tego sezonu.
Mhm.
Mamy bardzo duże w tym roku zainteresowanie jest wśród naszych klientów lawendą, która zimuje, do tego pięknie pachnie. Podobno odstrasza komary, jeśli się ją zasadzi w większej ilości.
No właśnie i zimuje, bo dobrze pani powiedziała właśnie, że zimuje, bo to jest kwestia tego typu, że na przykład ludzie idą gdzieś do marketu, kupują lawendę, a okazuje się, że ona dokładnie.
I zimuje. Że jest jednoroczna, bo są i takie odmiany, które nie zimują.
Mm.
To prawda. My mniej więcej wiemy, że nasi klienci oczekują, jeśli chodzi o lawendy, nie tylko zimujących kwiatków, więc staramy się zawsze przywozić takie odmiany, które zimują.
Mhm.
Oczywiście są takie, które nie zimują, no ale wtedy od razu uprzedzamy, że wybrała Pani lawendę francuską, ona nie zimuje, ma dużo większy kwiatek, ale nie zimuje.
Mhm. Czyli rozumiem, że państwo doradzacie klientom mniej więcej w doborze roślin, czy tam nawozów.
Staramy się to robić <laughs> na 100% naszych możliwości i naszej wiedzy.
Mhm.
Oczywiście to wymaga ciągłego doszkalania się i uzupełniania wiedzy, bo wchodzą nowe środki na rynek, pojawiają się nowe owady czy insekty, z którymi musimy sobie poradzić.
Multum.
Multum, dokładnie.
<laughs>
I w tym roku na przykład jest plaga mszycy i ćma bukszpanowa.
Jest. Wiemy coś na ten temat? <laughs> I o ćmie też coś wiemy.
Ćmieje na bukszpanie, a mszyca na róży?
Oczywiście.
No okej.
I nie tylko, i na wiciokrzewie.
Naprawdę?
Tak, na serotinie. Było po prostu aż lepko.
Czarno.
Tak, czarno to widzieliśmy. <laughs> Czarno to widzieliśmy.
<laughs> Czarne to widzieli Państwo. Tak.
Dobrze, to w takim razie lecimy dalej z tymi roślinkami, bo macie państwo szaleństwo.
Dobrze. Dobrze, oprócz... <laughs>
<laughs>
Staramy się mieć przynajmniej trochę z każdego rodzaju roślin.
Mhm.
Oczywiście to, co jest u nas, to jeszcze nie jest wszystko, bo wiadomo, że jesteśmy w stanie znaleźć dużo więcej odmian, dużo więcej rodzajów roślin. Chcemy się właśnie powiększać po to, żeby zaoferować klientom największy asortyment z możliwych.
Mhm.
Oprócz roślin, które zimują, bylinek, mamy oczywiście drzewa, krzewy, trawy ozdobne, które zimują, które są też coraz bardziej popularne w ogródkach.
Mhm.
Bardzo często są wybierane ostatnio zamiast żywopłotów z tui, czy bukszpanów, czy cisów, to klienci często wybierają trawy ozdobne.
No tak, tylko tutaj jest kwestia tego typu przy trawach ozdobnych, że one są tak naprawdę dopiero od jakiegoś czasu, znaczy w kwestii mówię, że wiosna i troszkę później, prawda?
Oj tak. Zgadza się. Zgadza się, bo całe szaleństwo wszystkich kwitnących mamy w maju, a trawy mają swój festiwal na lato, tak naprawdę na wakacje, czyli lipiec, sierpień.
No właśnie.
Tak.
Wychodzą, wiadomo, wychodzą dużo wcześniej z gruntu, ale pięknie się kłoszą i pięknie wyglądają na wakacje.
Tak.
Więc tak, zdecydowanie na trawy trzeba trochę poczekać.
Tutaj zrobię osobistą wycieczkę, bo muszę pochwalić moją mamę, która mają rodzice niewielką działeczkę, bo tam jest około 300 metrów, ale ona od lat jest zakochana w trawach.
Mhm. W trawach.
Tak. Ona w ogóle gdzieś tam zobaczyła jakieś trawy, to tam jeszcze nikt nie wiedział w ogóle, że to będzie jakiś hit, prawda? A ona już kupowała.
No to super, <laughs> to w takim razie innowacyjna.
<laughs> Miała nosa, miała nosa.
Miała nosa, dokładnie.
<laughs>
Dokładnie tak. Coraz bardziej popularne też ostatnimi czasy stają się rośliny egzotyczne w naszym kraju. Oliwki, juki rostraty, kalamondynki, palmy, trachykarpus, waszyngtonia. Powiększa się cały czas grono osób, które chcą się pobawić w takie rzeczy, spróbować swoich sił.
No właśnie, bo to już jest zabawa, prawda?
Tak i przy tym jest troszeczkę więcej roboty, bo o ile trachykarpus, czyli najbardziej mrozoodporna palma w naszym klimacie,
A macie Państwo ją u siebie?
mamy przy wejściu, to zaraz Państwu pokażę.
Aha, dobrze.
O tyle inne rodzaju palmy albo trzeba chować na zimę, albo przygotować dla nich specjalny stelaż.
Mhm. No tutaj to wszystko takie te jednoroczne, prawda?
Tutaj na macie mamy wszystkie roślinki, te, które zimują.
Mhm.
Od hortensji bukietowych, które są idealne na słońce, poprzez trzmieliny, które są zimozielone, różyczki, czyli królowe naszych ogrodów, pnące, okrywowe, rabatowe, pachnące, iglaczki, bardzo popularne, parę katalp jeszcze nam zostało, śliwy wiśniowe, ambrowce, bukszpany, którymi się opiekujemy, żeby mszyca ich nie zaatakowała, <laughs> więc skrzętnie je pryskamy.
Mhm. <laughs>
I bardzo efektowne szczepione bonsaje.
No piękne są, tak, to faktycznie.
Takie jak Państwo tu mogą zobaczyć, albo sosny czarne, albo jałowce. Są dosyć duże. Przewaga szczepionych nad zwykłymi formowanymi z tui polega na tym, że one są zaszczepione, to znaczy, że Państwo nie muszą już z nimi nic robić po posadzeniu.
Mhm.
One po prostu takie będą, jedynie będzie się powiększała ta część, na której są igiełki czy liście, ale nie trzeba ich przycinać ani formować. One po prostu takie zostają na wiele lat. Ale to już jest trochę droższa zabawa.
No i to jest zabawa, bo ją trzeba w dalszym ciągu formować, żeby miało jakiś efekt, prawda? To musi być formowane.
Można, szczególnie takie bonsaje, które są wprowadzone na przykład z tui.
Są wycinane, więc one mają tendencję do odrastania, więc wtedy trzeba troszkę się przy nich pobawić i poczyścić, tak, bo jeśli ją zostawimy, no to wiadomo, że ona zatraci ten swój kształt.
No tak, bo w sumie thuja szybko rośnie, prawda?
Ale takie szczepione, jak tutaj mamy, no to spokojnie możemy je posadzić i przy nich nic nie trzeba czyścić.
Mhm.
Raz na jakiś czas dać im trochę pożywienia, czyli jakiś nawóz, no i woda. I będą sobie pięknie rosły i zdobiły ogród.
No właśnie, czyli w sumie to tak naprawdę, co by pani tak, no nie wiem, z całego serca poleciła? Ja wiem, że to jest rzecz gustu, bo to wiadomo, każdemu się podoba co innego, no ale tak, właśnie w tym roku, bo to jest no, moda jest, prawda?
W tym roku tak, to u nas oczywiście z roślin jednorocznych to będzie supertunia vista. W dalszym ciągu bardzo popularna, samoczyszcząca, a przy odrobinie nawozu naprawdę burza kwiatów.
No tak.
A z wieloletnich roślin, jeśli ktoś ma pasję, chce się zajmować, ma czas, żeby siedzieć w ogródku, to ja bym powiedziała, że perfumowana róża, pachnąca, a jeśli ktoś nie ma czasu, to w tym roku zdecydowanie lawenda lub szałwia omszona.
Mhm. No tak, ona piękna jest.
Mało wymagająca i znosi częściowe przesuszenia. <laughs>
A ma pani tutaj tą różę, którą pani mówiła? Której pani mówiła?
Zaraz zerkniemy, czy perfumowana jeszcze została.
Mhm.
Tak ją szczerze polecałam, że perfumowane się skończyły.
Że już wyszły.
Dokładnie.
<laughs> To dobrze.
Tak, bardzo szybko się sprzedały, ale tego typu róże w kolorowych doniczkach, które mamy, one mają dosyć duży kwiatek i ładnie pachną.
<laughs>
W kolorach czerwonych, herbacianych, białych czy żółtych.
Mhm.
Ale tutaj już musimy przy róży naprawdę troszeczkę pochodzić prewencyjnie. Oprysk na mszycę, o której żeśmy rozmawiały, na plamistość liści. Więc tutaj trzeba trochę...
Prewencyjnie.
No zdecydowanie, bo później jak się pojawi, to wiadomo, że trzeba już zadziałać i pozbyć się tego.
Mhm.
Ale tak, jeśli ktoś ma czas, to prewencyjnie oprysk na mszycę, oprysk na plamistość liści i różyczka będzie wtedy pięknie, pięknie wyglądać.
Mhm.
A to zapraszam, może jeszcze obejrzymy supertunię w takim razie. Z tych jednorocznych roślin. Supertunia, tego typu roślinka.
Mhm.
Masa kwiatków w różnych kolorach.
W różnych kolorach, tak.
Tak, samoczyszcząca, bardzo ładnie się rozkrzewia.
One chyba nawet potrafią być kilkukolorowe na jednym kwiatku, prawda? Bo to jest...
Zdarza się, tutaj mamy na przykład takie wpaski, to są nowe kolory, w tym roku producent przygotował nam.
Mhm.
Takie dwukolorowe, biały kwiatek z różowymi kwiatkami, paskami czy fioletowymi paskami.
Mhm.
No jest ich masa. <laughs>
Tak, ale to pięknie się prezentuje i wiem, że później się taka burza robi, prawda? Na tym.
Ma Pani rację. Miała Pani już okazję supertunię wisty sadzić i mieć u siebie?
Nie, nie mam, ponieważ niestety na działce nas nie ma, a to trzeba podlewać.
Tak.
A my przyjeżdżamy tu tylko na weekend, więc no tutaj w domu z kolei też.
No to zapraszamy do nas. Posiedzą sobie Państwo na kawce i herbatce, to się pocieszą <laughs> tymi jednorocznymi kwitnącymi.
<laughs> Dziękujemy.
<laughs> Nie ma sprawy.
Dobrze, a jakieś takie największe wyzwania, jeżeli chodzi o prowadzenie takiego centrum ogrodniczego?
Czas. <laughs> Bardzo dużo czasu zajmuje prowadzenie takiego sklepu, ze względu na to, że to nie jest tylko rozstawienie roślinek na stołach. To jest podlewanie, czyszczenie, sprawdzanie, czy jest ok. W razie czego zastosować trzeba oprysk. Jak zacznie blednąć, no to trzeba zastosować jakiś nawóz. Jak wieją wiatry, <laughs> to wiadomo, trzeba wtedy się postarać, żeby nie poniszczyły się te rośliny. Jak w tym roku przyszły nam po bardzo ciepłym marcu i bardzo ciepłym kwietniu mrozy, to wszystkie rośliny trzeba było chować do środka.
No tak, coś na temat przymrozków wiemy.
Wszystkie, więc parę godzin dziennie spędzaliśmy nad tym, żeby te roślinki schować na noc, a na dzień wystawić na zewnątrz.
No tak, czyli czas, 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 czas.
Tak.
No i chęci, prawda? No ale skoro Państwo właśnie już jesteście...
Nie no, chęci są. <laughs> Chęci są.
<laughs> No dobrze, no w takim razie bardzo dziękujemy. Mamy nadzieję, że się będziecie Państwo rozwijali tutaj jak najlepiej, jak najszybciej.
Dziękujemy. Mamy taką nadzieję i będziemy robić wszystko, żeby proponować naszym klientom coraz to nowe rzeczy. Czy rozwiązania, czy nawozy, czy opryski, czy rośliny, które lubimy najbardziej, czy akcesoria typu doniczki. Jak tylko będziemy w stanie, to będziemy poszerzać swój asortyment i serdecznie zapraszamy.
No tak, bo Państwo macie jeszcze tutaj tam u siebie, tak.
Tak, mamy tunel. Tak, korzystamy z tunelu foliowego, w którym trzymamy rzeczy, które nie powinny zamoknąć, wiadomo, które są nawozami czy opryskami, plus rośliny domowe, które wymagają trochę wyższej temperatury niż te, które mogą stać na zewnątrz.
Mhm. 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 Okay. Dobrze, to w takim razie jeszcze raz bardzo Pani dziękujemy.
Dziękujemy.
I tak jak powiedziałam, wszystkiego dobrego, żeby się jak najlepiej rozwijało.
Dziękujemy, zapraszamy.
Dzięki.
Kochani, dziękujemy Wam bardzo uprzejmie za oglądanie. Dzięki, że jesteście z nami. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie po sobie jakiś ślad. Napiszcie komentarz, dajcie łapkę najlepiej w górę i gorąca prośba do osób, które jeszcze nie subskrybowały kanału, a oglądają. Wiem, że takich jest bardzo dużo. Zróbcie to teraz, zasubskrybujcie kanał.
A my ze swojej strony bardzo dziękujemy właścicielom Centrum Ogrodniczego Mięszała, pani Tosi i panu Mateuszowi, za udostępnienie swojego centrum i umożliwienie nam nagrania odcinka.
Bardzo dziękujemy, pozdrawiamy przy okazji bardzo serdecznie.
Bardzo dziękujemy. Pozdrawiamy.
I cóż, zapraszamy na kolejny odcinek, który się ukaże w niedzielę o godzinie 10.
Oczywiście, jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem.
A mamy nadzieję, że tak właśnie będzie. Trzymajcie się zdrowo, dbajcie o siebie i serduszko dla Was.
A jeżeli będziecie gdzieś obok miejscowości Liw lub mieszkacie, lub będziecie przejeżdżać, zapraszamy do Centrum Ogrodniczego Mięszała.